Dzień dobry, tu ja, Joker 66639 i zapraszam na mój kolejny odcinek, znaczy, przepraszam, na mój pierwszy odcinek Escape'a. Ten Escape dokładnie nazywa się Portal Adventure Map Aperture Sign, tak się nazywa. Prześpijmy się, bo jest noc. Chwilę prześpimy się, no i ruszamy zaraz drogę. O, już. No i dobra. Idziemy na dół. Ja nie będę tego czytał, bo ja dam link w opisie mapki i wy sobie później ściągniecie tą mapkę, no i będziecie wiedzieć, co było napisane. Idziemy dalej. Pierwszy to test, najłatwiejszy. Idziemy. Test trzeci. Tu miałem dużo. Tutaj robiłem kilka odcinków. Tak. Sorki. To ja nie będę przedłużał i zrobię cięcie małe. Jestem i jest. Przeszłem. Nie oszukiwałem, naprawdę przeszłem. Dobra, test czwarty. Za chwilę od razu. Tylko zrobiłem cięcie małe. No i od razu, za pierwszym razem już, za drugim razem od razu przeszłem. Za drugim razem dopiero przeszłem. O. Każdy ma czasem zły dzień. Nie rozumiem taką mapkę grałem, w której tak, facet napisał tak, nie potrzeba do tego żadnego moda. Tak napisał. No to ja mówię, no dobra, nie potrzeba, to ściągam. No to ściągnąłem. No i się okazało, że potrzebuję aż 6 chyba modów, żeby przejść tą mapę. No. Sorry, ale... To ja nie mogę spać. Idziemy. I teraz mamy rozwalić tego robota, czy to coś. I patrzcie. Aha. A wtedy ostatnio stałem... O, tam gdzie... Nie, tutaj. Tu, nie. O. Zeskoczyłem gdzieś tu. O, tu gdzie... Tak, zeskoczyłem stąd. I wybuchło i nic się prawie... Tutaj nic się nie rozwaliło, tylko góra poszła. To ja wejdę na górę.
Nie wiem, żeby to było. O. A więc komentujcie, subskrybujcie, rzut magiczny guziczek. Dziękuję za oglądanie. Cześć.